Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Prezydent Nawrocki zdobywa tytuł Człowieka Roku. Tusk kompletnie poza podium. Dziemianowicz-Bąk, zaskoczona pytaniem dziennikarza, odpowiada: nie wiem. Tusk ignoruje protest rolników. W grę wchodzi interes Niemiec zamiast Polski. Tusk gubi się na własnym posiedzeniu. Kotula ratuje chaos w rządzie. Rolnicy protestują w całej Polsce. UE-Merkosur zagraża polskiej wsi i gospodarstwom. Najnowszy sondaż partyjny. Tusk na prowadzeniu, opozycja w szoku. Tusk stawia na spokój i kończy konflikt o nominacje wojskowe. Atak zimy. Tusk zwołuje naradę wojewodów w sprawie zagrożeń na drogach i cofki. Sikorski kontra Mentzen. Ostra wymiana zdań o Romana Dmowskiego i prorosyjskość. USA grożą Wenezueli i Kolumbii. Kolumbia wprowadza izraelski system Barak MX. Dramat we włoskich Alpach. Kolejka linowa zatrzymała się 2800 metrów nad ziemią. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Prezydent Nawrocki człowiekiem roku, Tusk poza podium. Polacy wybrali swojego faworyta. Według najnowszego sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski to prezydent Karol Nawrocki zdobywa tytuł Człowieka Roku 2025, zyskując aż 26,6% głosów. Za nim na podium znalazła się tenisistka Iga Świątek z 11,6% wskazań, a trzeci uplasował się polski astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski. Premier Donald Tusk znalazł się dopiero na czwartym miejscu z 9,3% poparcia, co pokazuje wyraźny spadek jego popularności w oczach Polaków. Na piątej pozycji uplasował się Jerzy Owsiak z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z 8,3% wskazań, a dalej szósty i siódmy byli liderzy zagraniczni. Prezydent USA Donald Trump z 5,9% i nowy papież Leon XIV z 3,4%. W dalszej części zestawienia pojawili się Jarosław Kaczyński z 2,8%, Robert Lewandowski z 2,6%, Wojciech Szczęsny z 2% oraz kardynał Grzegorz Ryś z 1,8% głosów. 5% badanych nie potrafiło wskazać żadnego kandydata. Wyniki sondażu pokazują, że Polacy wyraźnie stawiają na prezydenta Nawrockiego, a pozycja premiera Tuska traci na znaczeniu. Dziemianowicz-Bąk zaskoczona pytaniem, odpowiedziała: nie wiem. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk z Lewicy znalazła się w trudnej sytuacji podczas pytań o nowelizację kodeksu pracy, która nakłada obowiązek neutralnych określeń w ogłoszeniach o pracę, jak osoba murarska zamiast murarz. Internauta zapytał minister, dlaczego narzuca pani używanie żeńskiej formy w ogłoszeniach, a sama używa formy ministra? Czy to nie jest hipokryzja?
Dziemianowicz-Bąk odpowiedziała: po pierwsze, niczego nie narzucam. Po drugie, takie jest prawo. Na etapie rekrutacji nie powinniśmy przesądzać, czy poszukujemy kobiety czy mężczyzny. Może to być murarz, murarka, osoba do wykonywania prac murarskich, może to być pracownik na stanowisku murarz. Gdy dziennikarka dopytała, jak ma stosować prawo w praktyce, minister przyznała bez ogródek: nie wiem. Cała sytuacja pokazuje, że przepisy wprowadzane przez lewicę budzą wątpliwości, a nawet sami politycy mają problem z ich wyjaśnieniem. Niepewność minister ujawnia, jak trudne do stosowania są nowe regulacje i jak skomplikowane jest ich praktyczne wdrożenie, a jednocześnie wywołuje pytania o konsekwencje i logikę działań władzy. Problem, który lewica chciała rozwiązać, okazał się wyzwaniem także dla jej przedstawicieli, a reakcja minister stała się szeroko komentowana w mediach i w sieci, gdzie internauci podkreślają kontrast między deklaracjami a rzeczywistością. Tusk ignoruje protest rolników. Czy interes Niemiec ważniejszy od Polski? Polscy rolnicy wyszli dziś na ulice całego kraju, protestując przeciwko umowie handlowej UE z krajami Mercosur, która może poważnie zagrozić bezpieczeństwu żywnościowemu Polski. Donald Tusk podczas posiedzenia rządu nie poświęcił ani słowa ich postulatom, skupiając się na ustawach o związkach partnerskich. Umowa UE-Mercosur, jeśli zostanie podpisana, zaleje rynek tańszą żywnością z krajów, w których stosowane są inne środki ochrony roślin, hormony wzrostu i pestycydy niedozwolone w UE, co bezpośrednio uderzy w polskich producentów i zdrowie konsumentów. Polska wieś, dostosowując się od lat do restrykcyjnych norm unijnych, może stracić opłacalność produkcji, a samowystarczalność żywnościowa kraju zostanie zachwiana. Eksperci podkreślają, że decyzja UE faworyzuje interesy Niemiec, które zyskują nowy rynek kosztem polskiego rolnictwa. Rolnicy walczą nie tylko o własny byt, ale o bezpieczeństwo żywnościowe całego kraju. Brak reakcji rządu budzi wątpliwości co do troski premiera o polski interes, a wcześniejsze protesty pokazały, że Tusk rzadko wsłuchuje się w potrzeby wsi. Suwerenność żywnościowa jest fundamentem bezpieczeństwa państwa, a ignorowanie jej przez rząd może mieć poważne konsekwencje dla milionów Polaków. Ostatnia szansa, by zatrzymać umowę Mercosur, należy teraz do premiera, który musi wykazać się determinacją i chronić polskie rolnictwo, inaczej ryzyko strat i uzależnienia od importu będzie ogromne. Tusk zgubił się na własnym posiedzeniu. Kotula uratowała sytuację. Premier Donald Tusk rozpoczął dzisiejsze posiedzenie rządu z niepewnym wzrokiem i głosem pełnym wahania, zapominając, jak nazywa się projekt ustawy, który ministrowie mieli omawiać. Ten projekt nosi nazwę statusu osób najbliższych, mówił, szukając wzrokiem pomocy u minister Katarzyny Kotuli, która szybko przypomniała mu statusu osoby najbliższej w związku i umowie o wspólnym pożyciu, panie premierze. Projekt przewiduje, że dwie osoby pełnoletnie mogą zawrzeć umowę rejestrowaną w Urzędzie Stanu Cywilnego, co umożliwia m.in.
Wybór ustroju majątkowego, obowiązek alimentacyjny, prawo do wspólnego mieszkania oraz dostęp do informacji medycznych i pełnomocnictwa w sprawach codziennych. Tusk próbował wybrnąć z sytuacji, podkreślając, że nazwa projektu jest skomplikowana i powstała po wielu dyskusjach i negocjacjach w parlamencie, a celem jest minimum cywilizacyjne dla wszystkich obywateli. Premier dodał, że jest realna szansa na przegłosowanie projektu, który ma ułatwić życie osobom w związkach partnerskich i wprowadzić praktyczne zmiany na lepsze. Projekt pozwala także na dołączenie testamentów, co zabezpiecza wzajemne interesy stron na wypadek śmierci. Sytuacja pokazała, że Tusk nie do końca kontroluje agendę swojego rządu, a szybka interwencja Kotuli uratowała go przed kompromitacją i przypomniała o kluczowym celu projektu – ułatwieniu życia Polakom i wprowadzeniu standardów cywilizacyjnych w partnerstwach. Rolnicy protestują w całej Polsce. UE-Merkosur zagraża polskiej wsi. Dziś w całej Polsce trwa ogólnopolski protest rolników przeciwko umowie UE-Merkosur i bierności rządu Donalda Tuska, który pozwala na załanie rynku tanim importem żywności z Ameryki Południowej. Rolnicy ustawili oflagowane ciągniki i maszyny przy drogach, wiaduktach i trasach o dużym natężeniu ruchu, podkreślając, że ich sprzeciw to nie tylko walka o własny byt, ale o bezpieczeństwo żywnościowe wszystkich Polaków. Politycy opozycji solidaryzują się z protestującymi i nagłaśniają akcje w mediach społecznościowych. Mercosur to cios w polskie rolnictwo. Nie możemy się na to zgodzić. Brońmy polskiej wsi, napisał były premier Mateusz Morawiecki, a była minister rolnictwa Anna Gembicka podkreśliła, że rząd powinien budować większość blokującą wejście w życie umowy. Eksperci ostrzegają, że import z krajów Mercosur, Argentyna, Brazylia, Paragwaj, Boliwia, Urugwaj, obejmuje produkty wołowe, drób, nabiał, cukier i etanol, które nie spełniają unijnych norm sanitarnych, środowiskowych ani standardów dobrostanu zwierząt, co stwarza realne zagrożenie dla zdrowia konsumentów i prowadzi do nieuczciwej konkurencji wobec polskich gospodarstw. Protesty są sygnałem ostrzegawczym. Ponad 160 zgłoszonych miejsc pokazuje, że mieszkańcy wsi i sympatycy rolnictwa nie zaakceptują zagrożenia dla suwerenności żywnościowej Polski. Umowa UE-Mercosur, jeśli zostanie podpisana, może uzależnić kraj od importu, zagrażając bezpieczeństwu żywnościowemu i zdrowiu obywateli. Polscy rolnicy oraz politycy opozycji wzywają rząd do zdecydowanych działań, by chronić rodzimą produkcję, odbudować samowystarczalność i zagwarantować, że polska wieś nie zostanie poświęcona interesom Niemiec i wielkich korporacji. Najnowszy sondaż partyjny. Tusk na prowadzeniu. Koalicja Obywatelska umacnia swoją pozycję i może liczyć na poparcie 32,8% Polaków. Wynika z najnowszego sondażu Opinia 24 przeprowadzonego na zlecenie Faktów TVN i TVN24. To niewielki, ale znaczący wzrost o 1,1 punkt procentowy względem badania z początku grudnia. Na drugim miejscu znajduje się Prawo i Sprawiedliwość z 25,4% poparcia, a podium zamyka Konfederacja z 10,7%. Dalej w zestawieniu uplasowały się ugrupowanie Grzegorza Brauna, Konfederacja Korony Polskiej z 8,6%, Lewica z 4,9%, Partia Razem z 3,5%, Polskie Stronnictwo Ludowe z 2,6% oraz Polska 2050 z 2,1%.
5,6% ankietowanych nie podjęło decyzji, 1,3% wybrało opcję inna partia, a 2,5% odmówiło odpowiedzi. Sondaż pokazuje, że Koalicja Obywatelska, po 2 latach rządów gabinetu Donalda Tuska, wciąż utrzymuje przewagę nad konkurencją, a kolejne wybory parlamentarne zaplanowane na 2027 rok mogą być kolejnym testem siły koalicji, która łączy cztery ugrupowania: KO, PSL, Polska 2050 oraz Nową Lewicę. Wyniki badania wskazują, że Tusk może mieć powody do zadowolenia, jednak rosnące poparcie dla opozycji pokazuje, że rywalizacja polityczna pozostaje napięta, a decyzje rządzących będą wciąż uważnie obserwowane przez wyborców. Tusk stawia na spokój. Koniec konfliktu o nominację. Premier Donald Tusk zaskoczył spokojnym tonem podczas posiedzenia rządu w KPRM w Warszawie, odnosząc się do konfliktu wokół nominacji na stopnie oficerskie. Wcześniej poleciłem ministrowi obrony narodowej i ministrowi koordynatorowi do spraw służb specjalnych, aby spotkali się z prezydentem i zakończyli ten zupełnie niepotrzebny konflikt, powiedział Tusk, podkreślając, że kluczowe jest precyzyjne koordynowanie działań dla bezpieczeństwa Polski. Premier poinformował, że otrzymał szczegółowe informacje od prezydenta Karola Nawrockiego na temat rozmów z Donaldem Trumpem i innymi liderami światowymi. Oraz że rząd podzieli się informacjami z dzisiejszego spotkania i kontaktów z liderami europejskimi. Tusk zaznaczył, że administracja prezydenta Trumpa preferuje kontakty z prezydentem Nawrockim, a w Europie rząd pozostaje głównym partnerem, dlatego nie ma miejsca na żadne ans czy pretensje. Do prezydenta Nawrockiego wpłynęło zapytanie o styczniowe spotkanie z szefami służb, na które premier liczy, aby zakończyć spór o nominację. Będę liczył na pilne spotkanie z panem prezydentem. Wcześniej poleciłem ministrowi obrony narodowej i ministrowi koordynatorowi do spraw służb specjalnych, aby spotkali się z prezydentem i zakończyli ten konflikt, podkreślił Tusk. Odniósł się również do sytuacji w Ukrainie, informując o rozmowach z liderami kluczowych państw europejskich, Kanady, Norwegii oraz sekretarzem generalnym NATO. Oceniliśmy rezultat pierwszego etapu negocjacji, w które zaangażowali się liderzy Ukrainy, Europy, USA i Kanady. Pokój jest na horyzoncie, są podstawy do nadziei, że wojna może się zakończyć szybko, choć wciąż daleko od pełnej pewności, stwierdził premier, akcentując potrzebę współpracy i spokoju w kluczowych sprawach państwowych. Atak zimy. Tusk zwołuje naradę w sprawie zagrożeń na drogach. Premier Donald Tusk polecił szefowi MSWiA Marcinowi Kierwińskiemu zwołanie na godzinę 19 pilnej narady wojewodów oraz przygotowanie raportu o sytuacji na drogach i terenach zagrożonych tzw. cofką. Spotkanie obejmie też inne zdarzenia związane z trudną pogodą i bezpieczeństwo podczas imprez masowych. RCB i MSWiA wraz z wojewodami monitorują sytuację meteorologiczną i hydrologiczną. IMGW wydał ostrzeżenia pierwszego stopnia przed oblodzeniem w województwach pomorskim, zachodniopomorskim, kujawsko-pomorskim, lubuskim i północnej Wielkopolsce, gdzie temperatura minimalna wyniesie od -4 do -2 stopnie, a przy gruncie około -4. Wcześniej ogłoszono ostrzeżenia trzeciego stopnia przed intensywnymi opadami śniegu w zachodniej części Warmińsko-Mazurskiego i na wschodzie Pomorskiego, z przyrostem pokrywy śnieżnej od 20 do 60 cm, możliwe są burze.
RCB wydało alerty przed zawiejami, zamięciami i silnym wiatrem dla województw warmińsko-mazurskiego, pomorskiego, podlaskiego, kujawsko-pomorskiego, mazowieckiego, podkarpackiego, małopolskiego i śląskiego. Ostrzeżenia trzeciego stopnia przed wzrostem poziomu wód obowiązują na całym wybrzeżu Bałtyku, w Zatoce Gdańskiej, na Zalewie Wiślanym i Żuławach, w tym w Elblągu, gdzie wprowadzono alarm przeciwpowodziowy. Służby są w pełnej gotowości, przygotowując sprzęt i ludzi do działań. Strażacy interweniowali 190 razy, głównie w związku z silnym wiatrem i opadami śniegu. Operatorzy sieci energii zgłaszają kilkadziesiąt awarii w ograniczonych rejonach, m.in. w okolicach Konina, Aleksandrowa Kujawskiego, Skępego oraz między Gdańskiem a Elblągiem, a także w centralnej i wschodniej Polsce. Premier Tusk podkreślił, że priorytetem jest bezpieczeństwo mieszkańców i sprawne działanie służb w trudnych warunkach pogodowych. Sikorski kontra Mentzen. Ostro o Dmowskim. Na platformie X doszło do ostrej wymiany zdań między ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim a liderem Konfederacji Sławomirem Mentzenem. Spór dotyczył oceny Romana Dmowskiego, jego stosunku do Rosji i Żydów oraz wcześniejszych wypowiedzi Sikorskiego o Moskwie. Wszystko zaczęło się od wpisu Sikorskiego, który odpowiadał europosłowi Krzysztofowi Brejzie. Nie zgadzam się. Kompleks niższości wobec Niemiec, prorosyjskość i antysemityzm były już u Dmowskiego. Brejza wcześniej twierdził, że prawica od 50 lat straszy Polaków na wrogości Zachodu, a Sikorski podkreślił, że ten sposób myślenia ma znacznie dłuższą historię. Na wpis zareagował Mentzen, przytaczając dwa cytaty Dmowskiego. Mam pogardę dla Moskali za ich azjatycką skłonność niszczycielską, za bezceremonialność, z jaką tratują po niwach wiekowej pracy oraz moskalofilstwo jest wstrętne i niezaprzeczalnie szkodliwe. Mentzen zestawił je z dawną wypowiedzią Sikorskiego po ataku Rosji na Gruzję. Potrzebujemy Rosji do rozwiązywania europejskich i globalnych problemów. Dlatego słuszne było przyjęcie jej do NATO. Sikorski odpowiedział ostro. Tak pogardzał Moskalami, że zasiadał w ich parlamencie. Teraz proszę jeszcze o cytat o jego tolerancji wobec Żydów. Takiej, jak pańska. Dodał też. Pewnie cytatu o zaprzeczającego antysemityzmowi Dmowskiego od kolegów z Konfederacji się nie doczekam. Debata szybko rozgorzała w sieci, ujawniając głębokie podziały w ocenie historycznych postaci, ich roli w polskiej polityce, a także zderzenie różnych wizji Polski wobec Rosji i historii w XX wieku. USA grożą, Kolumbia się broni. Izraelski system Barak MX już w akcji. Kolumbia rozpoczęła rozmieszczanie najnowocześniejszego izraelskiego systemu obrony powietrznej Barak MX, co eksperci uznają za kamień milowy i sygnał zmiany doktryny obronnej kraju. System zwiększa zasięg ochrony przestrzeni powietrznej i wprowadza wielowarstwową, nowoczesną architekturę obronną. Barak MX, dostarczany przez Israel Aerospace Industries w ramach kontraktu z 2022 roku o wartości 131 milionów 200 tysięcy dolarów, może neutralizować myśliwce, śmigłowce, drony, pociski manewrujące oraz taktyczne cele balistyczne. Jego modułowy charakter pozwala obsługiwać pociski krótkiego, średniego i dalekiego zasięgu, a te ostatnie skuteczne są do 150 km.
Pierwsza bateria instalowana jest w centralnej bazie sił powietrznych, a załogi przechodzą szkolenie pod okiem izraelskich ekspertów. To także strategiczny sygnał współpracy wojskowej z Izraelem, który dostarczył Kolumbii m.in. pociski Spike, drony Hermes 450 i modernizował myśliwce KFIR. W regionie Ameryki Południowej napięcie rośnie. Donald Trump groził Wenezueli i Kolumbii, oskarżając je o przemyt narkotyków i zapowiadając interwencję lądową. Prezydent Kolumbii Gustavo Petro ostro odpowiedział, ostrzegając, że grożenie suwerenności kraju to wypowiedzenie wojny i niszczenie stuleci relacji dyplomatycznych. Kolumbia stawia więc na nowoczesne technologie i strategiczną obronę, pokazując, że suwerenność przestrzeni powietrznej staje się priorytetem, a inwestycja w Barak MX wpisuje się w długofalową transformację wojska i wzmacnia regionalne bezpieczeństwo w obliczu zagrożeń. Dramat we włoskich Alpach. Kolejka linowa zatrzymała się 2800 metrów nad ziemią. We Włoszech doszło do poważnego wypadku kolejki linowej w pobliżu wioski Macugnaga w Piemoncie. Około 100 osób utknęło na wysokości 2800 metrów, w tym dzieci i turyści zagraniczni. Do zdarzenia doszło około 11:30, gdy dwie kabiny zderzyły się z górną i dolną stacją, blokując całą kolejkę. Na miejscu interweniowały dwa śmigłowce strażackie, ewakuując pasażerów. Ranni zostali operator kolejki oraz trzej pasażerowie jednej z kabin. Wszyscy odniesieli obrażenia niezagrażające życiu. Dyrektor firmy zarządzającej wyciągami poinformował, że jedna z kabin najprawdopodobniej nie zwolniła i uderzyła w barierę stacyjną. Stoki narciarskie w pobliżu zostały zamknięte do czasu wyjaśnienia przyczyn. Obiekt powstał w 1962 roku, a 2 lata temu przeszedł renowację wartą 2 miliony euro. We Włoszech w ostatnich latach dochodziło do kilku tragicznych wypadków kolejek linowych. W kwietniu w pobliżu Castellammare di Stabia zginęły 4 osoby, a w 2021 roku zawaliła się kolejka nad jeziorem Maggiore, zabijając 14 osób. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.